Czy Rosja zaatakuje Mołdawię?
Ceea ce se întâmplă în ultimele douăzeci și patru de ore în regiunea transnistreană este o escaladare a tensiunilor.
The war may spread further, perhaps to Moldova.
Moldova has a large contingent of Russian speakers.
W Mołdawii narasta lęk przed Moskwą.
There are fears the war in Ukraine could spill over into neighboring Moldova.
If Russia succeeds in Ukraine, Moldova will be next.
It doesn't look great for Moldova. They, they, Putin wants to demonstrate some sort of success by May ninth, which is a significant date in Russian history.
dwudziestego piątego kwietnia Rada Bezpieczeństwa separatystycznego Naddniestrza samozwańczej republiki znajdującej się w granicach Mołdawii poinformowała o ataku terrorystycznym na jednostkę wojskową w pobliżu Tyraspola, czyli stolicy regionu. Była to tylko jedna z eksplozji zanotowanych w ciągu kilku następnych dni. Wybuchy odnotowano także nieopodal Ministerstwa Bezpieczeństwa w Tyraspolu. Do tego zniszczenie dwóch przekaźników radiowych i domniemany ostrzał w pobliżu rosyjskich składów broni.
There has been a series of attacks over the past week in the breakaway Republic of Transnistria, bordering southwestern Ukraine, including an attack on a state security building in the capital. And it now appears Russian troops are expanding their operations to parts of southern Ukraine to link up with the territory and create the conditions to send in more forces.
Są to o tyle niepokojące sygnały, że Naddniestrze, pomimo że w świetle prawa międzynarodowego stanowi część Mołdawii, to z uwagi na separatystów już od ponad dwudziestu lat jest to obszar kontrolowany przez prorosyjską społeczność. Stacjonuje tam nawet rosyjskie wojsko. Potencjalnie jest to zagrożenie dla Mołdawii, ale także Ukrainy. I choć na chwilę obecną Rosja zdaje się nie ma póki co szans jakkolwiek przedostać się do Naddniestrza, ponieważ na jej drodze w dalszym ciągu stoi Ukraina, w tym dwa silnie ufortyfikowane ośrodki, czyli Odessa i Mikołajów, to mimo tego Mołdawianie żyją w niepewności, ponieważ ich małe państwo mogłoby teoretycznie stać się kolejnym łupem Rosji. Maia Sandu, czyli pani prezydent Mołdawii, na ten moment także wyklucza atak ze strony Kremla, aczkolwiek szykuje kraj na taką ewentualność.
Am auzit uh, amenințări care au venit din partea unor generali ruși despre uh, intenția lor de a ajunge până în uh, Transnistria și evident că aceste declarații sunt iresponsabile și îngrijorătoare. Uh, autoritățile, guvernul, ministerele responsabile au planuri de contingență pentru aceste situații. Repet, nu vedem un risc iminent la
Ja dzisiaj dla was postanowiłem przyjrzeć się dokładnie Mołdawii, a także Naddniestrzu, żebyście mogli lepiej zrozumieć specyfikę tego regionu. Oprócz tego zobaczymy, dlaczego mieszkańcy zaczynają bać się coraz bardziej, jakie są realne szanse na próbę puczu lub ataku Rosji i czemu Putinowi tak bardzo zależy na tym biednym, niewielkim państewku. Dziś odpowiem wam na wszystkie te pytania. Zatem za chwilę zaczynamy. Teraz czas na krótką reklamę. Partnerem dzisiejszego materiału jest platforma Cashback LetyShops. Aby skorzystać z ich usług, musicie wejść w link w opisie, a następnie pobrać aplikację lub zalogować się na platformie, na przykład za pomocą Facebooka czy też Google'a. Cały proces zajmuje kilka sekund, dlatego jest on naprawdę prosty. Kiedy już macie wtyczkę lub aplikację LetyShops, możecie robić zakupy w ponad dwóch tysiącach waszych ulubionych sklepów, w tym chociażby w Empiku, na Allegro, e-obuwie czy też AliExpress, a część z pieniędzy z zakupów wróci bezpośrednio na wasze konto, z którego potem możecie wypłacić te pieniądze. Teraz dostępna jest też opcja tak zwanych gorących cashbacków. Przykładowo od pierwszego do siódmego maja na LetyShops standardowa stawka cashbacku na Empiku jest zwiększona o trzy razy. To znaczy, że macie możliwość zaoszczędzić trzy razy więcej pieniędzy niż zawsze. Link do LetyShops i gorących cashbacków macie w opisie filmu. Myślę, że warto skorzystać. Zawsze coś zostanie w kieszeni. No dobrze, teraz czas na materiał. Okej, ale zacznijmy od podstaw. Mołdawia od oficjalnie uznawanych przez międzynarodową społeczność terenów Rosji oddalona jest o około sześćset kilometrów. Teraz z uwagi na wojnę wiele się zmieniło i tereny ukraińskie, na których znajdują się rosyjskie jednostki okupacyjne, przesunęły dystans, który dzieli wojsko Rosji od ziem mołdawskich o prawie czterysta kilometrów. To wśród Mołdawian wywołuje pewien strach i dozę niepewności, tym bardziej z uwagi na ostatnie eksplozje i inne prowokacje, do których jeszcze wrócimy.
We've been worried about our family since the war began. I live close to the border. We don't know which direction the Russians could invade from.
They conquered Tyraspol and tried to conquer all of Moldova. We were barely able to fight. We had no army, we could only defend ourselves. We were able to stop them, and we even liberated some territories.
Sama Mołdawia to niewielki europejski kraj. Pod względem powierzchni jest mniejsza niż województwo mazowieckie. To też po Kosowie i Ukrainie najbiedniejszy kraj kontynentu z P K B na mieszkańca trzykrotnie mniejszym od tego polskiego. Mimo tego Mołdawia w ostatnich latach poczyniła ogromny postęp, a teraz dzięki proeuropejskim liderom, w tym Mai Sandu, kraj jest na prostej drodze do przystąpienia do Unii Europejskiej. Jest to jeden z tych powodów, które złoszczą Rosję najbardziej, bowiem ta uznaje tą część Europy za własną strefę wpływów.
I am one of the promoters of joining NATO, NATO, of not being neutral, you know, and having uh, uh, allies uh, which are really strong military, economically, politically, Uh, and I think for us it's, it's the best. But I'm in a minority here in the country.
E U stands in full solidarity with you, with Moldova. It is our European duty to help and to support your country and to increase our support to your stability, security, territorial integrity and sovereignty. This year, we plan to significantly increase our support to Moldova by providing its armed forces with additional military equipment.
Co gorsza, w głównej mierze powody do niepokoju wśród Mołdawian generuje istnienie nieuznawanego na świecie Naddniestrza, gdzie ma stacjonować od półtora do nawet dwóch i pół tysiąca rosyjskich żołnierzy. To pseudopaństwo, o którym niemal nikt nie słyszał, niedawno znalazło się na ustach wszystkich najważniejszych światowych dzienników z uwagi na możliwe zaangażowanie w konflikt.
Not just Moldova, it's many countries around Ukraine.
Region of Moldova.
In Moldova.
To Moldova.
Neighboring Moldova.
Alarm in Moldova.
You have to be on the right or on the left, especially when you are here in this part of the world.
Jak to się jednak stało, że Rosjanie stacjonują w tak odległym od Rosji punkcie? Żeby to zrozumieć, musimy się cofnąć do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku. Naddniestrze było wcześniej integralną częścią Związku Radzieckiego, przez co historia regionu, jak i sama gospodarka była bliższa wpływom rosyjskim, co ostatecznie w czasie ogłoszenia przez Mołdawię niepodległości spowodowało, że Naddniestrze od razu opowiedziało się za utworzeniem własnego państwa, co koniec końców wywołało wojnę domową w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku, którą finalnie przegrała Mołdawia, bowiem Naddniestrze zostało ostatecznie wsparte przez armię rosyjską. Obecnie na budynkach rządowych wiszą tam flagi naddniestrzańskie i rosyjskie, a sam nieuznawany międzynarodowo kraj to w pewnym sensie skansen Związku Radzieckiego, ale też baza dla oddziałów z Kremla. Pytanie jednak, po co tak naprawdę potrzebny jest Rosji ten pas ziemi o długości około dwustu kilometrów i średniej szerokości około dwunastu do piętnastu kilometrów? Przede wszystkim do destabilizacji Mołdawii oraz zastraszania Ukrainy. Mołdawia chciałaby przystąpić do Unii Europejskiej, o czym komunikują jej władze, a nawet złożony został wniosek o członkostwo.
The citizens of the Republic of Moldova want to live in peace and prosperity in a country where their rights are respected. We have chosen European integration as a model for development. On the third of March, the Republic of Moldova has signed its accession application to the European Union.
And thus we have confirmed our firm commitment for our European path.
Realizacja proeuropejskich celów jest niemożliwa bez pełnej kontroli granic. To jeden z warunków przystąpienia do wspólnoty. Kolejnym istotnym elementem z punktu widzenia Kremla jest obecność amerykańskiej tarczy antyrakietowej w Rumunii. Naddniestrze może tutaj w rozumieniu Kremla stanowić pewną przeciwwagę dla amerykańskich wpływów. Co więcej, żyje tam także czterysta sześćdziesiąt dziewięć tysięcy ludzi, niezwykle potrzebnych, aby zatrzymać proces kurczącej się rosyjskiej populacji. Dodatkowo to też mocno uprzemysłowiony region, który prawdopodobnie, gdyby nie alienacja, czyli częściowe blokady po stronie Rumunii i Mołdawii, mogłyby całkiem nieźle funkcjonować. Jeśli natomiast spojrzymy na Google Maps, dostrzeżemy jeszcze jeden istotny szczegół. We wsi Kołbasna znajduje się wielki magazyn, który w ostatnich dniach też stał się celem ataku niezidentyfikowanego drona, ale też wysadzono mur przy użyciu granatnika. Magazyn uważany jest za największe takie zbiorowisko broni w Europie. Mieści się tam nawet dwadzieścia tysięcy ton ładunków wybuchowych, zabranych z państw spod żelaznej kurtyny i byłego Związku Radzieckiego. Ich wybuch pod względem siły eksplozji byłby zbliżony do tego z eksplozji bomby atomowej w japońskiej Hiroshimie. Za każdym razem jak Mołdawia prosi Rosję o wycofanie swoich jednostek z jej terytorium, to podnoszony jest właśnie ten argument niebezpiecznego magazynu, który Rosjanie mają skrupulatnie zabezpieczać.
Wczoraj po południu pojawiła się informacja, że budynek tak zwanego Ministerstwa Spraw Wewnętrznych Naddniestrza w Tyraspolu, czyli w stolicy tego nieuznawanego regionu, został ostrzelany. Właściwie pierwotna informacja mówiła o wybuchu, czy też kilku wybuchach w tym gmachu. Później mm, okazało się, tak w każdym razie twierdzą władze lokalne, że był to efekt ostrzału z granatnika. Nie było żadnych ofiar na miejscu, natomiast nie tylko sam budynek został uszkodzony, ale także szyby z bloku naprzeciwko wyleciały. W nocy pojawiły się informacje na kanałach telegramowych naddniestrzańskich o ostrzale, wybuchach, nie było to doprecyzowane, na terenie jednostki wojskowej w Parkanach, to również na terenie Naddniestrza. Informacje te właściwie do rana nie były potwierdzone, aż w końcu znów rano pojawiła się informacja na temat wybuchów w miejscowości Majak, miejscowości, w której znajduje się, czy raczej właśnie znajdowała się duża stacja nadawcza, maszty radiowe. Informacja została później potwierdzona, dwa największe maszty zostały poważnie uszkodzone, właściwie przewróciły się, co widać na zdjęciach z tego miejsca.
Pod koniec kwietnia generał major Rustam Minekajew, pełniący obowiązki dowódcy Centralnego Okręgu Wojskowego, przedstawił publiczne koncepcje budowy przez Rosję lądowego korytarza od Donbasu przez obwód zaporoski chersoński, mikołajowski i odeski, aż po separatystyczne Naddniestrze. Generał mówił, i tutaj cytat, że zamieszkała w regionie Mołdawii rosyjskojęzyczna ludność jest w opresji. Mołdawskie władze od razu wezwały rosyjskiego dyplomatę, aby ten wyjaśnił, co planuje Rosja. Tutaj oczywiście, jak to na Rosjan przystało, do niczego się nie przyznają.
Тревожной эскалации напряженности в Приднестровье.
We are alarmed by the escalating tensions in Transnistria.
Расцениваем эти действия как акты терроризма, направленные
We see those actions as terrorism aimed to destabilize the situation in the region.
Sama rosyjska prasa jest wręcz przesiąknięta artykułami o ukraińskich atakach na granicy. Nawet znalazłem artykuł o ciekawym tytule. Wskazuje on na to, że my też jesteśmy w to bezpośrednio zamieszani. Zresztą już wam to czytam. Ukraiński wywiad werbował Polaków do pracy w Mołdawii i Naddniestrzu. Biorąc pod uwagę akcje sabotażowe w Naddniestrzu oraz ostatnie ataki hakerskie na Kiszyniów, czyli stolicę Mołdawii, mamy tutaj scenariusz całkiem zbliżony do tego, jaki mogliśmy zaobserwować w przypadku Ukrainy na przełomie stycznia i lutego. Jednak przypadek Mołdawii jest znacznie inny, a Rosja jest na chwilę obecną zbyt daleko, żeby móc przeprowadzić jakąś interwencję w tym regionie, o czym informuje nawet sam Pentagon. Ale taka operacja byłaby niezwykle przydatna w realizacji planu przejęcia południowej Ukrainy. Pytanie tylko, jak inaczej mogliby to Rosjanie rozwiązać. Magazyn The Times podał, że Rosja już ponoć podjęła decyzję o ataku na Mołdawię, co ułatwiłoby jej podbicie Odessy. Wcześniejsze próby zakończyły się w końcu niepowodzeniem. Z kolei liczące pięć tysięcy siedemset żołnierzy siły lądowe Mołdawii nie są gotowe do wojny. Nie walczyły one w żadnym konflikcie od wojny w Naddniestrzu w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku. Wojska lądowe to ledwie trzy brygady zmechanizowane, o zgrozo pozbawione czołgów. Nie ma również pewności, jak zachowałyby się elity w Gagauzji i Bielcach. Położona na południu Mołdawii Gagauzja to autonomiczna, zamieszkiwana przez turkojęzycznych prawosławnych o silnym prorosyjskim sentymencie. W dwa tysiące ósmym roku parlament gagauski uznał niepodległość Abchazji i Osetii Południowej, co może wskazywać na to, że sama Mołdawia jest dość mocno podzielona co do swoich opinii. Jedna trzecia Mołdawian ma też paszporty rumuńskie i widać tam coraz większe wpływy europejskie. Jednak media zdominowane są przez prorosyjski przekaz, co ma niezwykle istotną rolę w przypadku jakiejś szeroko zakrojonej akcji sabotażowej.
To kraj o bardzo y, słabej y, gospodarce, koszmarnie uzależniony od Rosji w wymiarze energetycznym. Y, To kraj wreszcie o bardzo niejednoznacznych nastrojach społecznych. To nie jest Ukraina, gdzie każdy jest gotowy bronić swojej niepodległości. Połowa Mołdawian popiera rosyjską agresję przeciwko Ukrainie, albo w każdym razie jest ofiarami propagandy rosyjskiego świata, rosyjskich mediów, a, a zarazem jest to kraj o jednoznacznie prozachodnich władzach, które, które, które próbują wyzbyć się z tego całego bagaża postsowietyzmu, więc z punktu widzenia rosyjskiego jest oczywiście tego typu pokusa, żeby przy okazji operacji przeciwko Ukrainie zająć
No dobrze, ale spokojnie, bo już zabrnęliśmy całkiem daleko, a wciąż zapominamy o podstawowym fakcie, że najbliższe rosyjskie oddziały od Mołdawii są oddalone o prawie dwieście kilometrów. Obecnie to dystans niemożliwy do pokonania z uwagi na bardzo dobrą obronę pod Mikołajowem i w głąb południa Ukrainy. No cóż, ale niestety jest jeszcze jeden całkiem realny scenariusz, o którym wam zaraz opowiem. Mimo że rosyjskiej armii daleko do perfekcji, o czym mówiłem w poprzednim materiale, wciąż ma ona z pewnością przewagę liczebną i mimo wszystko lepszy sprzęt od zacofanej Mołdawii. W piątek wieczorem piątego maja doszło do wymiany ognia na granicy mołdawsko-ukraińskiej. Jeśli te prowokacje będą się nasilać, to Rosja może to wykorzystać jako pretekst do ataku. Jeszcze kilka dni wcześniej ukraiński wywiad opublikował wydrukowane z wcześniejszą datą specjalne wydanie gazety Naddniestrze. To właśnie ta gazeta. Tłumaczenie do niej macie z boku ekranu. Znajduje się w niej apel do Władimira Putina o przyłączenie Naddniestrza do sił rosyjskich z uwagi na serię zabójczych ataków ze strony ukraińskiej. Nie ma pewności, czy to nie fake, ponieważ artykuł ostatecznie się nie ukazał. Ale patrząc na to, co tam się dzieje i wierząc doniesieniom Ukraińców, to może być całkiem możliwe. Pytanie zatem, jak zaatakowaliby Rosjanie? Najbardziej interesujący strategicznie scenariusz zakładałby desant w Tyraspolu bądź na lotnisku w Kiszyniowie po jego uprzednim opanowaniu przez siły z Naddniestrza. Taki wariant przećwiczono w styczniu w Kazachstanie, gdy Rosjanie i ich sojusznicy wspomagali władze w stłumieniu protestów. Słabe siły mołdawskie bez morali mogłyby szybko ulec presji, a Rosja następnie wykorzystałaby prorosyjską część społeczności mołdawskiej do ataku na Odessę, zamykając tym samym Ukrainę od południa. Rozstrzygającą datą będzie dziewiątego maja, czyli kremlowska parada zwycięstwa. To na niej według prasy Putin może rozpocząć nawet powszechną mobilizację, czy też ogłosić chęć wsparcia Naddniestrza. Czy tak się faktycznie stanie? Tego nikt nie wie, ale pewne plany Kremla udało się już nam wspólnie w oparciu o inne raporty przewidzieć. Aczkolwiek co siedzi w głowie Putina i Rosjan, tego nikt nie wie. Ale fakt faktem, Mołdawia obawia się takiego scenariusza, zakazując chociażby stosowanie wstążki świętego Jerzego, symbolu rosyjskiego imperializmu, czy też chociażby litery Z, za co mołdawski rząd został wyśmiany i ostrzeżony przez rzeczniczkę Kremla Marię Zacharową. Szczerze, mam jednak nadzieję, że to wszystko to tylko mrzonki i zwykły ludzki strach. Jednak w tych dziwnych czasach chyba niczego nie możemy być do końca pewni. Okej, to by było na tyle. Dziękuję wam za dzisiaj i do usłyszenia niebawem. Trzymajcie się. Cześć.